Witam, z tej strony paczeq i pokażę w dzisiejszym odcinku poradnik do kilku pluginów, które ułatwiają lub urozmaicają grę. Jest to plugin Block Hat, następnym pluginem, który to jest Mcmmo, Jobs, ChestShop, uQuest i Xlevel. Wszystkie te pluginy mam na swoim serwerze i zaraz wam pokażę, które, jak się używa, co działa, co dają i po co są. Tak, zaczynamy. Pierwszy plugin Hat. Dzięki niemu możemy zakładać, jeśli mamy w ogóle permission dany pewnemu graczowi, możemy zakładać hat i zakłada to na daną głowę. Może tak nawet obsydian, może przedmioty, które są stałe, takich łopat nie może założyć. Tutaj widzicie Jarosza, on ma V I P-a i dlatego może zakładać, bo mnie tylko super V I P i V I P to może założyć. Dobra, przejdźmy do tego, że jak ma się to założy na głowie, to farbuje wszystkie przedmioty na zielono. Patrzcie, raz, dwa, trzy. Na drewnie. Jaki kolor zielonkawy? Dobra. Następne, co chcę pokazać, to jest plugin Mcmmo. Tu jest wszystko o tym pluginie, ale to po angielsku. Dobra. Co najważniejsze, gdy mamy taki plugin na serwerze, wpisujemy start. Są nasze punkty excavation, czyli kopanie łopatą, łowienie ryb, że ścinamy roślinki, kopanie, że drzewo kopujemy, że to są combat skill. Czyli jak się bijemy siekierą, strzelamy z łuku, mieczem, taming, czyli kością i tu z ręki. A takie inne, co są, to jest acrobatic, repair. Dobra, to zaczniemy od excavation. Musimy gdzieś znaleźć, gdzie jest dużo piasku. Hmm. A jak znajdę, tu piasek znajdę. I w paczeku trzy. Patrzcie, mamy dużo piachu. To jest akurat kogoś dom, to tam możemy zrobić takie coś. Mamy admina. Dobra, bierzemy łopatę, w... idziemy w łapę, naciskamy drugim i kopiemy drugim. Widzicie, jak wykopało się szyb wszystko szybko, to jest taki skill. On trwa bardzo krótko, ale zależy, jaki ma się level. Co pięćdziesiąt leveli wzrasta on o ponad pół, chyba o sekundę albo pół sekundy, nie pamiętam już, ale chyba pół sekundy dokładnie. Ale levele tu się strasznie szybko wbijają do czterysta. Dobra. Następne co jest w tym, to ekskawacja. Tutaj, no, stąd, drugim naciskamy i tak samo jak tamtym, kopiemy po prostu. Ale nie wiem, coś tu, Super Breaker to się uruchamia, ale to na stone nie działa, tylko działa na takich minerałach jak mm, ruda żelaza, obsydian i takie inne, to to działa bardzo dobrze. Następne co jest, to musimy udać się do War Plus. Jeśli oczywiście jest takie coś. Dobra, jesteśmy w War Plus. Idziemy gdzieś trochę więcej drzewa. Okay. Macie dużo drzewa? Możemy to już używać? Czy nie? Mamy, możemy używać?
I widzicie, jak to wykopało naraz? Dużo drzewa? Nie wiem ile. Ile? dwadzieścia jeden drzewa na raz wykopało. Następne co jest, to stats. Następne to jest herbalizm. Musimy do, znowu się udać do Jarosza. A herbalizm to tylko da się level wbijać. Jak ma się go na wysokim poziomie, na czterysetnym, to zupki i chleb dają dużo więcej życia. Chyba jeszcze raz tyle. I więcej to nic nie daje. Następny skill, czyli access. No czyli jak ma się większy skill, to można lepiej siekierę walnąć i tyle po prostu. Archery to to mówiłem. Tak, wszystkie te skille tak samo działają. Im większy level, tym więcej się zadaje. Acrobatic to jest taki skill, jak na przykład Warp Spawn. Aj, spawn, nie Warp Spawn, dobra. No. U dziesięć, że acrobatic. Widzicie? Ja na przykład teraz tracę życie. To jest taki skill, który rośnie, jak się spada z jakiejś wysokości, bo potem jak będziemy mieli wysokie, to będziemy spadać i po prostu on będzie jakiś roll będzie pisało, albo że fikołek, albo coś i wtedy życia nie tracimy, nawet z dużej wysokości, nawet ponad pięćdziesiąt można życia nie stracić, jak jest dużo. Następny skill to repair. Żeby repair zrobić, spec. Potrzebujemy hmm, mój model, tak jeden. Potrzebujemy coś takiego, blok żelaza. Następne, żeby łatwo level wbijać, to najlepiej mieć takie o. I oczywiście trzeba mieć, jaki przedmiot mamy, taki materiał. Jak mamy złoto, to złoto. Mamy drewno, to drewno. Mamy żelazo, to żelazo. Mamy kamień, to kamień. Stawiam takie coś. To się szybko zużywa i mod potrzeba. Następne, jeśli już wykopiemy, łopata szybko się zużywa. Dobra, źle się zużyło. Walniemy drugim. Nie, złota nie można, bo to można. A, skill Mcmmo Stats. Jeśli mamy skill ten repair na zero, to można drewniany. Co pięćdziesiąt level można inne. Jeśli mamy level... A, nie idź pan z nimi. Jeśli mamy acrobatic na... No, znaczy repair na zero, to możemy tylko drewniany. I co pięćdziesiąt level możemy inne przedmioty. Potem kamienne, potem żelazne, złoto, a dopiero od trzysetnego możemy diamentowe naprawiać. Dobra, to tyle co o pluginie Mcmmo. Przejdźmy teraz do pluginu, który się nazywa X L. Co on daje? X L są plugin, który daje staty. Żeby zobaczyć, jakie są, to piszemy dla X L Classes i pokazuje nam, że są cztery klasy. Archer i każdy z tych podklas ma kilka różnych skilli. Na przykład jak ja mam teraz Archera na full, To teraz patrzcie, tu. Jo. Teraz jakbym strzelił z łuku, bym kogoś zakrył. Teraz mam zero bez skilla. No. Teraz fire krytyczna. A jak to się używa? Po prostu jeśli jesteśmy archerem, czyli musimy wpisać X L. Jeszcze raz, potem X L, class i archer, żeby dołączyć. Ja już jestem nim, czyli nie mogę dołączyć. Jeśli weźmiemy, wzięlibyśmy łuk, teraz na przykład jak mamy hook, to by rozwaliło tak jak, tak jak połowa T N T by rozwaliło koło gościa, gdzie on stoi. Tak po prostu. Następny, które to jest X L class. Mm, dobra. To jest. Tu są różne skille. Każdy ma inne. Ja jedynie Arten Priest ma, że le może się leczyć i po prostu błyskawicami walić. Mag ma podobnie, tylko że mag może się teleportować i używać błyskawic, a wojownik może, jak użyje skilla, to może biec chwilę, przez, może biec szybciej, tak jakby taran idzie i on wtedy w gościa więcej zabiera. A także jak ma większy level, to ma skill krytyczny, że prawie całe życie zabiera. Potionką. Dobra, to tyle co o tym skillu, o, o tym pluginie. Następny plugin, który chcę pokazać, jest to plugin nazywający się... Nazywa on się uQuest. Na czym quest polega? Na tym będzie bardzo można łatwo zarobić kasę. Quest info. Quest. No po prostu quest. Quest. Kusa napiszemy. I tu mamy info. uQuest. W ogóle to pomaga. Stats. To w ogóle quest top pięć. I w ogóle kto jest tu questów? U mnie na serwerze to nowki nie potrafią robić questów. I piszemy, żeby wziąć questa, piszemy quest give. I mamy zdobyć teraz pracownia, czyli crafting table, uderzeń w drzewo, kamienny miecz, drewniany kilof. Jeśli to zdobędziemy, to piszemy quest done. Ja tego nie zdobyłem, dlatego nie mogę. A jeśli zapomnieliśmy, co mamy zdobyć w questie, to piszemy quest info. A jeśli po prostu nie chcemy użyć questa, to quest drop, ale to pamiętajcie, to kosztuje pięć tysięcy. Widzicie? pięć tysięcy monet. Dobra. Następny plugin, który chcę pokazać, jest to plugin Jobs. Jobs jest to chyba każdy zna plugin ten. Po co w nim polega? Są job, żeby zobaczyć, jakie są na serwerze, piszemy jobs, better office, N C S. Jobs info. Jezu, jobs, better office, poszukaj pracy. Tak, możesz... Jakie są prace? Jest górnik, rybak, farmer, kolumbijczyk i drwal. Jeśli chcemy dołączyć do jakiejś pracy, piszemy jobs, join, górnik. I dołączyłeś do pracy górnik. Następne.
Możemy dołączyć do ile chcesz prac, bo to admin serwera ogranicza, ile pracy. A żeby zobaczyć, ile zarabiamy w danej pracy, quest info, nie quest, kurde, jobs info i nazwa pracy, czyli górnik. My zarabiamy obecnie na tym levelu. Jeśli rozwalimy, dostajemy trzy złota, cztery expa i tak widzicie wszystko. A jeśli postawimy, to mamy na minusie. I to jest na minusie tak zrobione, bo niektórzy by bugowali tak jak jest. Jobs, join, column, macie, patrz, jobs, info. Macie tą pracę, widzicie? Tu jest na plusie, a na minusie. Zapewne nie wiecie, dlaczego to jest. Bo ludzie brali po prostu trzcinę w łapę. No tu trochę, nie wiem, to pokażę, co robili. Jak mieli trzcinę, to tak po prostu się dali tak i tak o kasę zdobywali. A tak się nie da, tak jak widzicie, tu to jest. I tak dało się miliony zdobyć w kilka sekund. Tak na większości serwerów nikt nie wie, ale ja to wyłączyłem, żeby nikt nie mógł bugować. Jak to obejrzałeś, to tak jak masz na serwerze, to pewnie to nie jest wyłączone, więc możesz tak w cholerę kasę. A tu nie możesz, bo musi być woda. Blisko bardzo. Chwilę, to może cały dzień. Jeszcze jak autoklikera załączysz, to dopiero może. Następny plugin. A właśnie, żeby wyjść z pracy, piszesz jobs, leave i nazwa pracy. Praca się nazywa Kolumbijczyk. I opuściłem tą pracę. Teraz widzicie, you have left the job. Zostałeś, opuściłeś pracę Kolumbijczyk. <clears throat> Jobs, leave, hmm. Górnik. Bo ja nie chcę żadnej pracy, żeby nic mi przy niku nie pisało, ani nic. Dobra. Następny plugin, który wam pokażę, jest to plugin ChestShop. ChestShop pokażemy gdzieś u kogoś. No, czekajcie. U kogoś w domku, może ktoś będzie miał. A jak nie, to... Dobra, najlepiej jest wpisać warp sklep, bo nie wiem, czy ktoś będzie miał. Co potrzebuję do Chest Shopa? Najważniejsze, co potrzebujemy, to są skrzynki i tabliczki. Hmm. Mamy tabliczkę. Zaraz będziemy mieli skrzynkę. A jest skrzynka. Kładziemy.
O, ja pokażę wam na przykładzie, bo tu nie ma kości. Patrz. Piszemy nick osoby, swój piszemy, dokładnie go piszemy. W drugiej linijce piszemy, ile chcemy sprzedać, czyli na przykład ja chcę dziesięć z tego sprzedać. Pierwsze dajemy B duże i za ile chcemy to sprzedać, żeby ktoś od nas mógł kupić. Ja daję pięćset, dajemy dwukropek i S, za ile oni będą mogli to sprzedawać. U mnie, ja daję przy pięćdziesiąt. A na samym dole dajemy I D przedmiotu, czyli trzysta pięćdziesiąt dwa, to jest I D kości. Oczywiście o górze kości podpiszemy, ale to jednak nie wszystko. Teraz jeśli mamy puste kół, ja już właśnie nie mam. Muszę znaleźć kość. Dobra, mamy kość. Kurde, no zaznacz się cała. Mamy kość. Wkładamy tu kość. Tu muszą być itemki, bo przecież zerowe się nie będzie sprzedawało item. Wystarczającej ilości gotówki. Jeśli będziemy mieli wystarczającą ilość gotówki, tak. Prawym przyciskiem się kupuje, lewym sprzedaje. Kurde, czym to za. Dobra, to na razie w tym poradniku. Więcej, jak coś to wam przedstawię. Jak ktoś do mnie będzie pisał, to kolejny poradnik zrobię. Na razie.